Stop, to chyba nie ta gra, to powinno wyglądać tak. I teraz pytanie do moich widzów. Ilu z Was pamięta tą muzykę i pamięta tą grę? Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj materiał Hincul poleca. A co takiego Hincul poleca? Trochę, a szczerze powiem, kawał historii, bo czy są takie dinozaury wśród moich widzów, którzy spędzili z tą muzyką i z tym tytułem setki godzin, tak jak ja to robiłem? Pewnie trochę was jest, ale jeżeli są ci młodsi, to zaraz też coś dostaniecie, a mianowicie nową odsłonę Kontry. Ale wracając do historii, czy to nie były piękne czasy? Graliśmy praktycznie na pikselach, hartowaliśmy naszego ducha gracza, tak bym to nazwał, i właśnie gra Contra była jedną z tych gier, gdzie nawet nie potrzeba było nam pecetów, nie potrzeba było nam prawdziwych konsol, bo nazywając Pegasusa prawdziwą konsolą na dzisiejsze czasy to trochę brzmi śmiesznie, ale tak, takie właśnie były czasy i naprawdę czasami miło jest je wspominać. A za wspaniały spędzony czas odpowiadała ta oto konsola Pegasus. A teraz przejdźmy do czasów rzeczywistych. Obecnie pojawiła się nowa odsłona gry Contra, która jest oczywiście na Xboxach. Możecie pobrać sobie demo i pograć, powspominać, pobawić się w ten tytuł. Oczywiście jest również gra w pełnej wersji, która obecnie u mnie kosztuje około 35 euro. Czy warto? Zresztą sami zaraz zobaczycie. Nie wiem, czy gra również znajduje się na wersji PlayStation, ale sprawdźcie ci gracze, którzy grają właśnie na konsoli od firmy Sony. A teraz zobaczcie, jak wygląda gra Contra w 2024 roku. Ktoś by powiedział, że to już nie to samo, słysząc samą muzyczkę na początku. No ale nic, nie poddawajmy się, zobaczmy, jak gra będzie wyglądała. Tutaj ustawienia są bardzo proste, wybieramy gościa i jakieś tam perki. Tak więc prostota. Bardzo fajnie, że firma postanowiła dać nam również demo. Wiele gier jest takich, które po prostu tych demówek nie posiadają i wcale nie jesteśmy pewni, czy warto wydać jakiekolwiek pieniążki na dany tytuł. Tutaj mamy akurat fajne to, że po prostu możemy sobie ściągnąć demo, zobaczyć, czy nam się gra spodoba i tak dalej, i tak dalej. Gra chyba nie trzeba jej przedstawiać. Wielu graczy w ten tytuł pewnie grało, nie tylko na Pegasusach, również na innych platformach, ale słuchajcie, teraz pojawiła się również na konsoli nowa odsłona, a dokładnie chodzi tutaj o Contra Operacja Gaługa. Taki tytuł jest tej gry. Tutaj mamy oczywiście wstęp, jakieś tam demko, intro i tak dalej, i tak dalej, tak żeby nas wprowadzić w odpowiedni nastrój. Zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Oczywiście jakieś tam takie dłuższe konwersacje będziemy sobie skipować, tak żeby przejść do już samego tytułu i jak on wygląda. A teraz posłuchajcie, co początek nam tutaj oferuje.
Let's review the mission details. As you know, a terrorist group called Red Falcon has been carrying out limited strikes around the globe. We've confirmed reports they've set up shop on the main island of Galuga, following the meteor event earlier this year. The Federation immediately dispatched the GX Army, as they were in the vicinity for military. They seemed to be making headway until 3 days ago, when we lost contact.
You're kidding. Gen 10 is the strongest unit in the Federation Army. No way some fringe upstarts took 'em out.
While it's still unconfirmed, we should assume the worst. Apparently, the Red Falcon are more powerful than we realized. Speaking of which, our science division has some troubling intel of their own. Dr. Drake.
The Federation's interstellar satellite network detected a gravity anomaly. Something on Earth emitting gravity waves strong enough to circle the planet. Their source coordinates align squarely on...
This gives us reason to suspect the Red Falcon are developing gravity.
Gravity weapons. The Federation.
That's right, Lance. My weapons division at Henriksen Industries, even just storing that thing improperly could cause tech.
Bill, Lance, given the situation, I think it's clear why the Federation enlisted our EMC Contra unit. Your primary objective is to engage Red Falcon ground forces, if at all possible. There's a Red Falcon stronghold not far from your drop. Infiltrate the base and apprehend their lieutenant. His field intel will help determine our next move.
A remote hideout, missing super soldiers, and a doomsday weapon.
Hell of a Friday.
Time to introduce ourselves.
Hell yeah, brother.
Take a moment to practice movement, jumping, and shooting. Doyle tells me all Contras can jump a second time in midair or dash horizontally.
Trochę długi wstęp, ale nic.
<laughs> Simply incredible.
Zaczynamy rozpierduchę. Gra kapitalnie wygląda, bardzo fajnie. Dodam jeszcze, że ten tytuł jest nawet w 4K, tak więc bardzo, bardzo ciekawe. Patrząc ogólnie, <laughs> słuchajcie, wracając w te czasy, gdzie graliśmy na Pegasusach, no to tutaj nie ma czego porównywać, tak? Oczywiście jest to platformówka kapitalna, naprawdę świetnie wygląda.
You can aim with more precision by holding down aim lock.
Trochę pouczymy się, no bo nie zawsze mamy takie możliwości, żeby grać w platformówki i od razu odgadnąć, co one nam tutaj oferują. Trzeba potrenować, poginąć na samym początku, a później można zacząć zabijać. Dobre trenowanie palców, na przykład do naszej ulubionej gry o czołgach. I teraz przypominam sobie, ile czasu <laughs> ja spędziłem za łebka, można powiedzieć, grając właśnie na jeszcze telewizorach kineskopowych w ten tytuł, ale właśnie oczywiście na Pegasusie.
We've accessed the weapon delivery network and will be sending frequent supply drops.
I teraz pytanie powstaje.
Shoot a weapon pod to release its cargo.
Muzyka? Czy muzyka na starej kontrze była lepsza?
Experiment with a variety of weapons.
Wydaje mi się, że chyba była lepsza. Patrząc oczywiście na grafikę, no to tutaj nie ma co porównywać, ale bardzo fajnie wygląda, naprawdę kapitalnie wygląda. Ostatnio wam też prezentowałem inną platformówkę, o ile dobrze pamiętacie. No a teraz mamy kolejną. Widać, że wracają stare dobre czasy. Mam nadzieję, że również pojawią się stare dobre gry strategiczne. Tych akurat nie ma zbyt wiele na rynku, ale może to się zmieni. Mamy takie czasy, a nie inne, tak więc widać, że wraca stare. No, teraz możemy się bawić.
Our chopper's taking enemy fire. It's going down!
Odpowiednia broń. Tutaj widać, że po prostu sobie możemy zmieniać.
That's strike one.
It's all three by my count.
Tak więc słuchajcie, nie będę tutaj więcej polemizował. Gra naprawdę kapitalnie wygląda. Możecie sobie pobrać ze sklepu na konsolę demo, pograć, zobaczyć, czy warto wydać pieniążki.
You hold a primary and secondary weapon. Swap between them strategically.
A jak nie warto na chwilę obecną, no to po prostu mieć to w głowie i kiedyś czekać na jakąś lepszą promocję i na niższą cenę, bo naprawdę wydaje mi się, że warto jest sobie przypomnieć stare dobre czasy, ale w nowej odsłonie. Tak więc Hincul poleca, gra Contra Operacja Białuga albo Bialuga, taki tytuł. I cóż, bawcie się dobrze i ostrożnie. Do usłyszenia, a ja was zostawiam z grą Contra w wersji demo.
Our weapons have a secret overload function. You can sacrifice your active weapon for a powerful attack or strategic effect. Try the overload function now. I'll send a replacement weapon immediately. Don't forget, Henriksen here.
I should have known Contra had arrived when the entire jungle caught fire. It's been a while, Bill. What are you doing here?
We're here to save your ass.
If the EMC was going to stick its nose in this operation, they could have at least have sent a small army.
Looks like the small army couldn't handle it, so here we are.
<laughs> I suppose so. At any rate, stay alert. These guys aren't messing around.
What's the sitrep, Ironside? Where are your guys?
I lost contact while running advanced recon. Probably signal jammers or something. I'm not worried. Put that in your report. I'll keep in touch, just in case things get too hot for you Contra.
I heard Stanley's update. Let him worry about the GX Army. You two focus on finding the enemy base.
Roger that. Next. Knock, knock. You'll pay for that.